Krótka piłka. Pytanie do pana i pytanie do naszych słuchaczy. Czy Polska powinna wycofać się z Zielonego Ładu? Tak czy nie?
Tak.
Tak odpowiada nasz gość. Czekamy na państwa opinię. Zapraszam na Radio Z.pl. A dlaczego? I czy w ogóle jest na to szansa?
Mam nadzieję, że jest na to szansa. Oczywiście nie zależy to tylko i wyłącznie od Polski, ale w całej Europie jest coraz więcej protestów przeciwko Zielonemu Ładowi, ponieważ te protesty rolników, które mamy w Polsce, odbywają się zarówno w Niemczech, we Francji, w Belgii, w Holandii, więc protestują wszyscy. A to jest dopiero pierwszy krok, bo jeżeli jest ten cel, żeby do 2050 być neutralnym klimatycznie, a do 2040 obniżyć emisję CO2 o 90%, to trzeba będzie po drodze zabić rolnictwo, przemysł, trzeba będzie zwiększyć koszty życia, remontować domy, mieszkania, nie stać nas na to.
Czy pan nie przesadza ze słowem zabić?
Nie, jeżeli Unia Europejska mówi rolnikom, że mają część swoich gruntów ugorować, to jest to dosłowne zabicie rolnictwa, bo rolnik nie będzie miał prawa siać ani zbierać żywności na swoim polu.
Czyli pan popiera dzisiejszy protest rolników w Warszawie? Słyszał pan, że rolnicy planują zablokować centrum stolicy.
To jest oczywiście pomysł Donalda Tuska, ponieważ wygonił rolników z nad granicy, stwierdził, że nie można blokować granicy, to przyjechali blokować Warszawę.
Chce pan powiedzieć, że Donald Tusk sprowokował ich przyjazd do Warszawy?
Oczywiście, że tak. Oni chcieli protestować na granicy z Ukrainą, po czym Donald Tusk powiedział, że przejścia graniczne będą wpisane na listę infrastruktury krytycznej i że nie wolno ich blokować. No to przyjechali do Warszawy. I bardzo dobrze. Lepiej, żeby blokowali Sejm, Kancelarię Premiera Rady Ministrów, żeby przeszkadzali politykom, którzy są odpowiedzialni za to, że próbuje się w Polsce zabić rolnictwo.
A ma pan prawo jazdy?
Tak.
A ma pan prawo jazdy na traktor?
Nie.
A uważa pan, że rolnicy powinni mieć prawo wjechać dzisiaj traktorami do Warszawy?
Nie znam szczegółowych przepisów, natomiast
No przepisy mówią, że nie mogą. I policja już zapowiedziała, że będzie egzekwować prawo.
protestować można nie za pomocą traktorów, natomiast bardzo ważne jest to, żeby wszyscy słuchacze wiedzieli, że rolnicy nie protestują w swoim interesie, tylko w naszym interesie, bo polskie bezpieczeństwo żywieniowe jest w interesie nas wszystkich.
Jaka jest zależność między tym, co wywalczą rolnicy, a tym, jak będziemy się czuć jako konsumenci?
Jest dwie sprawy. Pierwsze, żywność będzie tańsza, jeżeli będzie można ją produkować na miejscu bez tych wszystkich kolejnych norm i regulacji. A druga sprawa jest taka, że wszyscy pamiętamy, co się działo przez poprzednie kilka lat. Mieliśmy walkę z wirusem, która spowodowała przerwanie dostaw. Pamiętamy, co się działo z materiałami medycznymi w momencie, kiedy wirus w Polskę uderzył, jak one miały problemy z przechodzeniem przez granicę. Potem wojna. Nie wiadomo, co przyniosą kolejne lata i nie możemy być zdani na to, że będziemy mieli co jeść tylko wtedy, jeżeli dopłynie jakiś statek z Argentyny, albo jeżeli przyjdą transporty żywności z Ukrainy.
A pan popiera ten postulat rolników, żeby zablokować granice, żeby nie wjeżdżały do Polski towary z Ukrainy?
W tym momencie mamy nieuczciwą konkurencję. Towary na Ukrainie nie podlegają pod regulacje unijne, przez co ich produkcja jest znacznie tańsza, więc to nie jest wolny rynek, jeżeli rolnicy z Polski muszą spełniać wszystkie wymagania Unii Europejskiej, a wielkie koncerny zachodnie, które akurat produkują żywność na Ukrainie, nie muszą spełniać tych wymagań, więc ten handel jest po prostu nieuczciwy i należy go zatrzymać.
Czyli pana zdaniem rząd Donalda Tuska powinien wprowadzić embargo?
Tak, zresztą sam Donald Tusk jeszcze we wrześniu w trakcie kampanii wyborczej mówił, że jakiś syf wjeżdża z Ukrainy do Polski, że należy to powstrzymać, więc chciałbym, żeby wywiązał się ze swoich obietnic.
Na razie proponuję uchwałę w sprawie embarga na dostawy zboża z Białorusi i Rosji.
Wydaje mi się, że problem również nawet większy jest w tym momencie, jeżeli chodzi o handel z Ukrainą, a nie Białoruś i Rosją.
A dlaczego pana zdaniem rząd Donalda Tuska nie podejmuje decyzji w sprawie embarga?
Ponieważ byłoby to wbrew interesom niemieckim. Te agroholdingi, które produkują żywność na Ukrainie, one oczywiście są rejestrowane gdzieś w rajach podatkowych na Cyprze, ale to jest kapitał niemiecki. W związku z czym to jest w interesie Niemiec, żeby ta żywność wjeżdżała do Unii Europejskiej.
A może to jest też, <clears throat> przepraszam, wbrew interesom producentów polskich, którzy wysyłają swoją żywność, na przykład mleko na Ukrainę. Ukraina mogłaby zamknąć granice.
Ale Ukraina często zamykała granice, wprowadzała embargo na polskie produkty, więc to jest bardzo twardy gracz i należy grać z nim równie twardo.
Czy to prawda, że jesteście teraz w nowej koalicji z Trzecią Drogą?
Ja o tym nie słyszałem.
A ja słyszałem o wczorajszym głosowaniu na prezydium Sejmu. Tam pan wicemarszałek Bosak zagłosował tak samo jak pan Hołownia i pan Zgorzelski w sprawie odłożenia dyskutowania w Sejmie na temat aborcji.
Wie pan, panie redaktorze, każdego dnia w Sejmie jest mnóstwo głosowań, można zagłosować za, przeciw albo się wstrzymać i zawsze z kimś innym się zagłosuje, co nie znaczy, że od razu zrobiło się z kimś koalicję. Natomiast tak, nie widzimy sensu, żeby teraz debatować nad ustawami, które są tylko i wyłącznie po to, żeby wzbudzić jakieś zainteresowanie medialne, które nie wpływają na polską gospodarkę, które i tak nie zostaną uchwalone, bo nie podpisze ich prezydent i które w sumie są nawet niezgodne z konstytucją, więc to jest taka zasłona medialna i próba pokazania przez lewicę, że istnieją i coś robią.
Decyzja pana marszałka o tym, że o aborcji będzie dyskutować Sejm dopiero po wyborach, po 7 kwietnia, to jest przykład, że zamrażarka działa?
Zamrażarka działa. Szymon Hołownia złamał dwie swoje obietnice. Pierwsza, mówił, że nie będzie zamrażarki, czyli jeżeli ustawy będą wpadały do Sejmu, to będą szybko głosowane. Na samym początku złożyliśmy ustawę o kwocie wolnej od podatku, do teraz nie była głosowana. Lewica złożyła ustawę w sprawie aborcji, do teraz nie była głosowana. A jeżeli na przykład coś jest w interesie rządu, na przykład ustawa o socjalu dla Ukraińców, czy teraz ta uchwała w sprawie Trybunału Konstytucyjnego, wrzucane są z dnia na dzień i od razu są głosowane. Więc Szymon Hołownia mrozi niewygodne dla siebie ustawy, plus wpuszcza bardzo szybko ustawy wygodne dla rządu.
A czy wy nie pomogliście właśnie panu marszałkowi Hołowni w tym, żeby ta zamrażarka funkcjonowała? No bo wczoraj pan Bosak głosował tak jak pan Hołownia nad odłożeniem tych spraw.
A w jaki sposób? No tak, bo my uważamy, że są dużo pilniejsze sprawy, na przykład kwota wolna od podatku, zmiana podatku Belki.
Czyli w pewnych sprawach zamrażarka jest okej, a w pewnych nie?
Nie, powiedziałem, że należy głosować te sprawy jak najszybciej. Czekamy na podatek, zlikwidowanie, ograniczenie podatku Belki, czekamy na kwotę wolną od podatku. To są prawdziwe, realne problemy, które można tu i teraz rozwiązać.
Okej, pana zdaniem, jakie racje miał Szymon Hołownia, podejmując taką decyzję, bo Lewica jest wściekła?
Lewica, Hołownia próbuje oszukać swoich wyborców. Wyborcy Hołowni popierają aborcję, Hołownia nie popiera aborcji, w związku z czym chce, żeby to się wydało po wyborach samorządowych, a nie przed.
Czyli taka dyskusja w Sejmie byłaby problemem dla trzeciej drogi w wyborach samorządowych?
Oczywiście, że tak, dlatego chcą przełożenia tego po wyborach. Z drugiej strony Lewica ma ten problem, bo nie wie, jak wytłumaczyć wyborcom, co ona robi w tej koalicji, na co ma wpływ i co osiągnęła. Dlatego Lewica z kolei próbuje to przeciągnąć przed wybory. Tu nikomu w tym, zarówno w trzeciej drodze, jak i na Lewicy nie chodzi o to, żeby ta aborcja była szybciej czy później dostępna. Chodzi im o wynik wyborów samorządowych.
Czyli tylko i wyłącznie napinanie muskułów?
Tak.
No dobrze, czy ta sprawa może zatrząść koalicją? Czy przez aborcję koalicja może się rozpaść?
Od samego początku było wiadomo, jaki jest układ sił w Sejmie w sprawie aborcji, że żadne istotne zmiany tutaj nie wejdą w życie. Nie ma do tego większości, nie ma do tego zgody prezydenta, nie ma do tego warunków konstytucyjnych, bo jest to niezgodne z konstytucją. Więc każdy wiedział, że nic w tej sprawie się nie zmieni.
Poseł Trela, chyba taka najmocniejsza opinia, powiedział, że mamy oto sojusz marszałka Hołowni z brunatną Konfederacją.
No, co mogę powiedzieć? Wypowiedzi posła Treli rzeczywiście są tak samo mocne, jak i głupie.
Myślał pan o...
No, nie mamy żadnego sojuszu z Hołownią, tyle.
Nie planujecie w najbliższym czasie?
No nie jesteśmy w opozycji, nie planujemy wejść do rządu.
Dobrze, to pora na krótką piłkę odsłona numer 2. Proszę państwa. Trzy krótkie pytanie do mojego gościa Sławomira Mentzena. Żadnych dopłat dla mieszkań, do mieszkań. Tak czy nie?
Tak.
Tak odpowiada nasz gość. Trump lepszy dla Polski niż Biden. Tak czy nie?
Tak.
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 W Konfederacji jest za dużo wariatów. Tak czy nie?
<laughs> Uchylę się od odpowiedzi.
A dlaczego?
Bo ciężko byłoby zdefiniować to pytanie dobrze. Musiałbym się potem długo tłumaczyć, więc wolę się uchylić.
No ale nie powiedział pan jednoznacznie nie, czyli ma pan wątpliwości, czy tych wariatów jest dużo.
Pytanie jest niejednoznaczne, dlatego nie mogę tak odpowiedzieć krótko.
No dobrze, pytanie jest niejednoznaczne, ale jednoznaczna wydaje się opinia naszych słuchaczy. Czy Polska powinna wycofać się z Zielonego Ładu? Tak odpowiedziało 78% uczestników naszej sondy. Nie odpowiada 22%. No dobra, dlaczego żadnych dopłat do mieszkań?
Ponieważ jest to stymulowanie popytu i od tego nie robi się więcej mieszkań, tylko mieszkania są droższe. W interesie wszystkich jest to, żeby mieszkań było jak najwięcej, a nie to, żeby były jak najdroższe. I każdy wie, że wszystkie dotychczasowe programy rządowe mające wspierać popyt, czyli te rodzina na swoje mieszkanie dla młodych, kredyt 2%, kończyły się tylko tym, że rosły ceny mieszkań i marże deweloperów oraz marże na kredytach dla banków.
No dobrze, ale pomysł Lewicy, tanie mieszkania socjalne.
Budowane przez samorządy, z dotacjami państwa.
Lewica nie potrafi budować mieszkań, nie ma zielonego pojęcia, jak to się robi. Ci wariaci zapowiedzieli, że w 5 lat zbudują 300 tysięcy mieszkań, nie wiedząc, że proces inwestycyjny trwa 4 lata, więc teraz musieliby zacząć budowę 300 tysięcy mieszkań, gdzie wszystkie prywatne firmy budują dwieście kilkadziesiąt tysięcy mieszkań.
No dobrze, ale co proponuje Konfederacja młodym ludziom? Nie wszyscy mają tyle pieniędzy, co pan. Rzecz można inaczej nawet ująć, że bardzo dużo młodych ludzi mieszka z rodzicami, bo nie stać ich na mieszkanie.
Dlatego mieszkań musi być więcej po to, żeby były tańsze. A żeby mieszkań było więcej, trzeba ułatwić proces inwestycyjny. Trzeba sprawić, żeby ludzie nie czekali rok na odrolnienie ziemi w środku miasta.
Jak to sprawić? Jak to sprawić?
No bardzo prosto. Połowa Krakowa to są tereny rolne, na których nie można budować. Odrolnienie trwa tam rok i ten rok wydłuża proces inwestycyjny, przez co mieszkanie jest droższe. Problemem są urzędnicy, którzy wprowadzają kolejne, razem z politykami, niepotrzebne regulacje, które przedrażają ceny mieszkań, które wydłużają proces inwestycyjny. Kolejnym problemem będzie dyrektywa EPBD budynkowa Unii Europejskiej, która sprawi, że niedługo wszystkie nowe bloki będą musiały być zeroemisyjne, przez co będą znowu jeszcze droższe, więc ceny rosną, dlatego że politycy wprowadzają programy, które zwiększają ceny od strony popytowej przez te wszystkie dopłaty oraz od strony podażowej ograniczają budowę mieszkań poprzez kolejne regulacje.
Dobrze, dlaczego Trump byłby lepszy dla Polski niż Biden? Bo przyznam szczerze, że to chyba pierwsze wyznanie polskiego polityka w tej sprawie, które wspiera tak otwarcie Donalda Trumpa.
Za rządów Donalda...
Po tym, co Trump powiedział na temat NATO.
Ale on bardzo dobrze powiedział. Za rządów Donalda Trumpa nie wybuchła żadna wojna. W momencie, w którym rządzi Biden, wojna, i to nie jedna, od razu wybuchła. Trump próbuje zmusić, i wydaje mi się, że jest to skuteczne, państwa NATO do tego, żeby wydawały ponad 2% PKB na wojsko, bo do tej pory mnóstwo państw, zwłaszcza zachodniej Europy, tego po prostu nie robiło. I Trump mówi prosto, jeżeli chcecie, żebyśmy wam pomogli w trakcie wojny, to sami sobie pomóżcie najpierw, sami najpierw kupcie sobie uzbrojenie, czołgi, bo jeżeli wy nie chcecie wydawać swoich pieniędzy na swoje własne bezpieczeństwo, to czemu on ma wydawać swoje pieniądze na ich bezpieczeństwo? Więc w intencji Trumpa jest to, żeby Europa zaczęła się zbroić. Im Europa będzie silniejsza, im państwa europejskie będą miały silniejszą armię, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że Putin nas zaatakuje. Więc to, co robi Trump, jest w interesie Polski.
No dobrze. No dobrze, proszę sobie wyobrazić, Trump zostaje prezydentem USA, dochodzi do ataku, nie wiem, jedną głowicą nuklearną, a może ładunkiem konwencjonalnym rosyjskim na Gdańsk albo Warszawę. Jest pan pewien, że człowiek, który ma taki biznesowy stosunek do polityki, powie tak, Ameryka reaguje w interesie Polski?
Przekonany jestem, że biznesowy stosunek Trumpa sprawi, że do takiego ataku nie dojdzie.
Czyli Putin się przestraszy, jak Trump zostanie prezydentem?
Trump jest... A z jakiego powodu nie wybuchła wojna za rządów Trumpa, wybucha dopiero za rządów Bidena? Biden jest słabym prezydentem, który nie pamięta, gdzie jest, nie wie, z kim ostatnio rozmawiał, przypomina sobie jakieś postacie sprzed kilkunastu lat. Facet ma demencję i nie wie, co się dookoła niego dzieje. I Trump jest zdecydowanie lepszym prezydentem. Wolałbym, żeby największe mocarstwo na świecie było rządzone przez twardego gracza, biznesmena Trumpa, a nie przez dziadka z demencją Bidena.
Wracając, no bardzo jest pan nieprzyjemny wobec obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy to wypada, czy to jest dyplomatyczne.
Fakty nie obrażają.
Komentarz do tego głosowania. 78% uczestników naszej sondy uważa, tak jak pan, że należy wycofać się z Zielonego Ładu. Pana zdaniem jest to w ogóle możliwe?
Oczywiście, że tak. 2 lata temu wydawało się dla wielu osób zupełnie niemożliwe, żeby wycofać się z tych restrykcji wirusowych. Mówiono, że te paszporty covidowe zostaną z nami na zawsze, już zawsze będziemy wchodząc do knajpy musieli się legitymować. Minął miesiąc i wszystkie restrykcje zniknęły. Jestem przekonany, że teraz będzie tak samo. Cały Zielony Ład jest dziełem jakichś wariatów z Brukseli. To nie ma kompletnie żadnego sensu. To jest próba zamiany Europy na skansen.
Ale tydzień temu był w tym studiu prezydent Trzaskowski. Mówił, że musimy chronić planetę, bo planeta płonie. Pan nie dostrzega zmian klimatycznych?
Nie dostrzegam tego, żebyśmy płonęli, za to dostrzegam to, że Europa ma bardzo mały udział w emisji CO2. Jeżeli nie będzie zgody Chin i Indii na to, żeby zarżnąć gospodarkę chińską i indyjską, to nic w tej sprawie się nie zmieni.
Podobno Chińczycy już pracują nad tymi ograniczeniami.
Chińczycy to powiedzieli, że po 2070 coś w tej sprawie zrobią, a teraz produkują, budują więcej elektrowni węglowych niż cały świat razem wzięty.
Nie wierzy pan Chińczykom.
No wierzę w to, że budują elektrownie węglowe i budują ich strasznie dużo. Oni budują ich znacznie więcej niż ma cała Europa w tym momencie. Więc nie ma możliwości, żeby ta sprawa się zmieniła. Z tym trzeba się po prostu pogodzić i do tego dostosować. I my wszyscy możemy wrócić na drzewa, możemy zarżnąć swoją gospodarkę, możemy zbankrutować ludzi, każąc im remontować swoje mieszkanie. Nic to nie zmieni.
Dlaczego sprzedaje pan swoją kancelarię prawną?
Nie sprzedaję swojej kancelarii prawnej.
Ale część tak.
Sprzedaję akcje na giełdzie. To było zawsze moje marzenie. To jest taka, w tej grze biznesowej to jest taki kolejny duży etap. Wejście na giełdę zawsze jest sukcesem. Zrobienie ze swojej spółki spółki publicznej również jest sukcesem. Zwiększa to transparentność, wiarygodność. Wierzę, że od tego będę miał więcej klientów. No i realizuję swoje marzenia. Chyba warto realizować marzenia.
I dlatego pan wszedł do Sejmu, żeby mieć większą rozpoznawalność, większą popularność i żeby podbić cenę akcji?
Absolutnie nie. Sam pomysł, żeby zająć się ofertą publiczną, to wpadł mi do głowy na przełomie października i listopada, więc już parę tygodni po wyborach.
No dobrze, jakie będą zasady tej sprzedaży? Ile pan sprzeda tych akcji?
Pierwsza bardzo ważna rzecz, bo mnie prawnicy zabiją, jak tego nie powiem. Wszystkie szczegóły są w memorandum informacyjnym na stronie corporatementzen.pl i teraz dopiero mogę mówić. Cena będzie między 32 a 36 zł. Dzisiaj rozpoczyna się oferta publiczna dla transzy dużych inwestorów, za półtora tygodnia dla transzy małych inwestorów. Można składać w tym momencie zapisy i sprzedam tam od 15 do 35% akcji.
Czyli to może być nawet około 10 milionów złotych. Co pan zrobi z tymi pieniędzmi?
Najważniejsze jest, czego z nimi nie zrobię. To jest w ogóle piękna sprawa, która strasznie mi się podoba. Planuję sprzedać akcje za te plus minus 10 milionów złotych i nie zapłacę od tego ani złotówki podatku. Ani wszystko zgodnie z prawem, ani złotówki podatku od 10 milionów złotych zysku.
Zgodnie z prawem.
Więc jestem z tego powodu strasznie szczęśliwy, bo ja lubię niskie i proste podatki.
Czyli pan jest, przepraszam za wyrażenie, można powiedzieć, chytry, bo nie chce pan nic ani grosza zapłacić państwu.
Ja, panie redaktorze, płacę wysokie podatki i jestem strasznie szczęśliwy, że od tej transakcji nie zapłacę ani złotówki podatku.